Oby, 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 oby.
Halo, halo. Jestem w Siriville hotelu. Było śniadanie nawet, ale takie średnie, rzekłbym, ale dobra, za darmo. Znaczy za darmo, no, w cenie noclegu. I pora ruszać do Ubon Ratchathani. Ratchathani? Coś takiego, Ubon Ratchathani. Ale wieje. O, i się jedzie. Ubon Ratchathani. Dobra, znalazłem takie jedzonko tutaj.
Od kilku dni czuję tutaj ból i on nie ustaje. Dzwoniłem do mojego ubezpieczyciela, żeby mi coś załatwili, tutaj jakąś wizytę u lekarza i czekam. Nie wiem, co to jest. Może nic poważnego, ale lepiej, żeby ktoś to zobaczył. Cześć. Właśnie przedłużyłem mój nocleg o jedną noc w tym hotelu. Fadeng. I teraz idę do szpitala się przebadać, dowiedzieć się, co mi jest. Mam nadzieję, że nic i że mogę dalej normalnie, kulturalnie sobie jechać na rowerku. Ubon Rak Thonburi Hospital. Ale czemu Ubon Rak? Ja nie mam raka, mam nadzieję, że nie mam raka. W szpitalu zostałem dość szybko i sprawnie przebadany. Miałem prześwietlenie USG brzucha. Ostatecznie okazało się, że jest to tylko stłuczenie. Dostałem leki przeciwbólowe i na przyspieszenie się gojenia i mogłem dalej podróżować. No dobra, muszę jeść, żeby leki przyjąć, więc zupkę wziąłem sobie. Fajną świątynię zobaczyłem po drodze. Stwierdziłem, że muszę wejść i zobaczyć. Tam w środku jeden mnich. Nie wiem, jak to nazwać. W każdym razie prowadzi, opowiada, więc nie kręciłem wideo. Ale zobaczmy, co jest tutaj. U lekarza byłem, leki jakieś dostałem, leki jakieś wziąłem. Rzeczywiście mniej boli, ale jadę odwiedzić jedną świątynię. Ojej, to mój rower tak piszczy.
Co może być ciekawego? Ale nie musi być. Ciekawa drewniana konstrukcja. Pozwiedzałem. Dziś już nic nie robię, no tylko na kolację wyjdę. Nocny targ. Już tu jadłem raz, jeszcze wtedy noc nie było. Ale było po 17 jakoś. Zobaczymy. Wczoraj byłem u lekarza, leki jakieś przyjąłem. Ból jest ledwo zauważalny, ale nie powiem, żeby go w ogóle nie było. Ale jadę dzisiaj, nie ma co.
สำหรับท่านจะต้องการนะครับจะทำพิธี
Znalazłem taką miejscówkę z jedzonkiem. Wygląda spoko, dużo osób je. Jakieś makarony, więc chyba spoko. No i zupka jest. Obiadek, trzeba przyznać, naprawdę super zupka. Przejeżdżam teraz przez miejscowość, gdzie robią gongi i inne dzwony. Jest gongowo tutejsze. Na pewno coś tutaj, co widać na tym widoku, to Laos, ale nie jestem pewien co, bo jest niedaleko granicy. Mniej niż 10 km. Ciekawe dojście do świątyni, ale ponoć jest świątynia z wodospadem. Tylko że jako że jest pora sucha, no to tego wodospadu może nie być. No tak, to chyba gdzieś tu powinien być wodospad, ale nie ma żadnej wody. Nie zgadnę, co tu napisane. Pewnie zdejmij buty, znając życie. Nie mam internetu. No ale załóżmy, że tu jest napisane zdejmij buty. Wygląda jak TBM, ale pewnie ma być gongiem wielkim. Jak tarcza do wiercenia metra. No to tak, za tym słoniem jest Mekong, rzeka, a za Mekongiem jest Laos. A w tej miejscowości tutaj będę chciał przenocować.
I jeszcze tutaj taka miejscówka z widokiem na Laos. Na dziki, dziki Laos. Tu kolor rybek. To powinno być dwa kolory rzeki, widać? Ja tego nie widzę absolutnie. Wygląda jak jeden kolor wszędzie. O, tamtędy płynie Mekong, a tu płynie rzeka Mun. Hello, I'm looking for a place to sleep.
Yes, I have the room for you.
Oh. Okay, perfect. No dobrze, to mój nocleg, a ja teraz idę na spacer i na kolację jakąś. Nawet nocny targ, całkiem blisko mojego noclegu.